Mamy dla Was super szybką ładowarkę, która współpracuje z iPhone'em osiem oraz wszystkimi nowszymi. Jedynymi iPhone'ami, które dostają w zestawie szybką ładowarkę, są iPhone jedenaście Pro oraz jedenaście Pro Max. Wszystkie pozostałe iPhony otrzymują w zestawie standardową ładowarkę, która ma tylko pięć watów mocy, natomiast ta nasza szybka ładowarka posiada ich aż osiemnaście. A to oznacza, że po podłączeniu iPhone'a do takiego zestawu procenty baterii będą wzrastały w górę szybciej niż ceny jajek, mąki, makaronu,
A few moments later.
mydła, piersi z kurczaka, diesla, chociaż w sumie diesla jednak nie, ryżu i płatków kukurydzianych przez całą tę panikę związaną z koronawirusem. Kabel, który jest elementem całego zestawu, posiada certyfikat Apple M F I, dzięki czemu nie uszkodzi Twojego iPhone'a oraz niespodziewanie nie wyskoczy Ci komunikat, akcesorium może nie być obsługiwane. A to oznacza, że unikniesz sytuacji, w której pozostało Ci trzy procent baterii oraz trzydzieści cztery minuty i pięćdziesiąt dwie sekundy do końca ósmego odcinka Wiedźmina, a Twoja ładowarka odmawia posłuszeństwa. W takim przypadku nawet od znajomych nie dowiedziałbyś się, czy Geralt odnalazł Ciri, bo zamknęli Ci szkołę, a mama Wojtka zabrania mu wychodzenia z domu, aby nie zaraził się wirusem. Dlatego właśnie warto zakupić zestaw szybkiego ładowania na naszym sklepie online, gdyż podczas kwarantanny iPhony będą potrzebowały bardzo dużo energii. Dodatkowo zarówno kabel, jak i ładowarka z tego zestawu wspierają technologię Power Delivery, przez co bezproblemowo będą ładować Twojego iPhone'a mocą osiemnaście watów, jednocześnie nie usmażą go, tak jak Ty smażysz jajka na patelni, których Twoja mama kupiła aż siedemnaście paletek w oczekiwaniu na apokalipsę. Żarty żartami, ale zagrożenia wirusem nie można lekceważyć, dlatego w naszych szesnastu punktach wprowadziliśmy specjalne procedury. W lokalu może przebywać maksymalnie jedna osoba w bezpiecznej odległości od serwisanta, czyli półtora metra. Po każdym kliencie lokal jest dezynfekowany, a serwisanci zmieniają rękawiczki. Nasz system rezerwacji od teraz pozwala na umówienie jednej osoby na jeden termin. To tylko niektóre z działań, które podjęliśmy, aby zwiększyć bezpieczeństwo zarówno wasze, jak i naszych serwisantów. Pamiętajcie, aby często dezynfekować nie tylko dłonie, ale i wasze urządzenia, których cały czas dotykacie.